My już po metamorfozie i minisesji Ani. I Aniu, chciałam się zapytać, jak wrażenia?
Wrażenia bardzo cudowne. Było to moim marzeniem od x lat. Przez lata miałam obniżoną samoocenę swoją. Jest, tutaj mi Ilonka bardzo pomogła w tym. Trochę się czuję dowartościowana. Każdemu polecam, jeżeli macie jakiś problem ze swoim ciałem, Ilonka Wam tu wszystko pomoże, doradzi. Uwierzycie w siebie.
A powiedz mi, a czy zauważyłaś to, bo nie wiem, czy ty to widziałaś, ja to widziałam u ciebie, że jak zaczęłyśmy robić zdjęcia i w momencie, gdy ty się widziałaś na zdjęciu, automatycznie prostowałaś plecy i samoistnie robiłaś uśmiech do siebie?
Mm, tak, bo widziałam siebie, że jestem piękną kobietą i w końcu mogę uwierzyć w to. I dziękuję bardzo.
Dziękuję ci, Aniu. Dziękuję ci.
Dziękuję.
Mm. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję.